Cześć wszystkim, tu Kevin i witam w kolejnym tutorialu. Dzisiaj jestem zachwycony, że mogę wam pokazać, jak podłączyć MetaMask do sieci Moonbeam. Najpierw krótkie przypomnienie, Moonbeam jest niezależną siecią, a jej natywny symbol tokenowy Glimmer, tak jak ETH jest natywnym tokenem Ethereum i nie ma określonego adresu, tak samo Glimmer nie ma adresu kontraktowego, który można dodać do MetaMask. Jednakże, aby wejść w interakcję z siecią Moonbeam, musisz dodać sieci do MetaMasku. Aaron z zespołu Moonbeam stworzył fantastyczne narzędzie, które pozwala na dodanie sieci Moonbeam do MetaMaski za pomocą kilku kliknięć na stronie z dokumentacją. Aby rozpocząć, przyjdź do doc.moonbeam.network, kliknij Connect MetaMask, a następnie kliknij Moonbeam. MetaMask powinien zaoferować Ci takie okienko. Jeśli MetaMask się nie otworzy, możesz kliknąć na rozszerzenie i otworzyć je samodzielnie. Następnie zobaczysz listę kont. Nie ma znaczenia, które konto jest podłączone, ponieważ sieć Moonbeam zostanie dodana i jest kompatybilna ze wszystkimi Twoimi kontami w MetaMask. Naciśnij Next, następnie naciśnij Connect i zostaniesz poproszony o zezwolenie na dodanie nowej sieci do MetaMasku. Powinieneś sprawdzić ustawienia sieciowe tutaj lub możesz kliknąć na Zobacz wszystkie szczegóły, gdzie możesz zobaczyć wszystkie ustawienia sieciowe w jednym miejscu. Zamykamy to okno i klikamy Zatwierdź. Następnie zostaniesz poproszony o pozwolenie MetaMask na przełączenie sieci na Moonbeam. Teraz zobaczysz tutaj ostrzeżenie, przełączanie sieci zastąpi wszelkie oczekujące zatwierdzenia. Nie oznacza to, że ta operacja anuluje wszelkie transakcje w innych sieciach, po prostu nie będziesz otrzymywać powiadomień push o jakichkolwiek potwierdzeniach, kliknij przełącz sieć i to wszystko. Jesteś teraz podłączony do sieci Moonbeam i możemy zobaczyć w MetaMask, że przełączyliśmy się do sieci Moonbeam. Zrobiłem te kroki dość wolno dla celów demonstracyjnych, ale jak widać dodanie sieci Moonbeam do MetaMaski jest szybkie i proste. Następnie pokażę, jak dodać sieć Moonbeam do MetaMask ręcznie. Kliknij na rozszerzenie MetaMask, a następnie kliknij na kółko w prawym górnym rogu, kliknij ustawienia, przewiń w dół do sieci, kliknij dodaj sieć. Teraz znajdźmy wszystkie ustawienia, których potrzebujemy. Możesz je znaleźć na stronie z dokumentacją Moonbeam. Dodam też link do konkretnej strony w opisie poniżej. Skopiujmy je i wklejmy do MetaMaski.
Zaczniemy od nazwy sieci, adresu URL RPC, identyfikatora sieci, który wynosi 1284, tickera GLMR i adresu URL Explorera. Adres URL RPC jest już w użyciu, ponieważ dodaliśmy już sieć poprzez przycisk na stronie dokumentacji. Oto kroki, które należy wykonać, jeśli chcesz dodać sieć ręcznie. W tym tutorialu pokazaliśmy, jak łatwo jest dodać sieć Moonbeam do MetaMaski za pomocą przycisku na stronie z dokumentacją. Siatki można również dodawać ręcznie, korzystając z opcji na stronie dokumentacji. Dodam też link w opisie, abyście mogli szybko do niego dotrzeć. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego filmu.